Dzień dobry, szczęśliwego, błogosławionego nowego roku. Jak widzicie, robię to, co robią wszyscy księża, kiedy mają wolną chwilę. Siedzę w kościele i czytam Biblię. Nie uwierzyliście, prawda? I słusznie. Czy jednak nie byłoby lepiej, gdyby świat tak wyglądał? Ksiądz ma siedzieć w kościele, nieco poza tym normalnym światem, czytać dobrą księgę, a jak ktoś przyjdzie z problemem czy dylematem, to udzielić odpowiedzi na podstawie idealnie pasującego wersetu. Taki świat byłby łatwy do zrozumienia. Miałby swoje jasne granice, hierarchię, w której na szczycie byłaby mądrość wprost i jasno zapisana w najlepszym źródle. Dlatego taka wizja dla wielu może być kusząca. Tak objawiający się Bóg w jasnej instrukcji może być atrakcyjny. Ale tak nie jest. Wszyscy jesteśmy zanurzeni w świecie. Ludzie biorący Biblię do ręki dwa razy w roku, tak samo jak ewangeliści, kaznodzieje i duchowni. Wszyscy obracamy się w określonej kulturze. Mamy swoje codzienne sprawy, zmartwienia, żyjemy wydarzeniami, które dzieją się wokół nas. I blisko, i daleko. Mówimy językiem ukształtowanym przez nasze czasy. I nawet jeśli tylko czytamy, to nie stajemy wobec tekstu samego w sobie, bo przychodzimy do niego z naszymi oczekiwaniami, z naszą wiedzą, z naszymi pragnieniami. I nieważne, czy jest to ugruntowane, czy tylko zasłyszane. Przychodzimy z rozumieniem tego, czego nauczono nas w Kościele, czy lepiej, czy gorzej. Z wyobrażeniami przekazanymi nam przez społeczeństwo, z czego nawet możemy sobie nie zdawać sprawy. I to może być trudne do uświadomienia sobie dla tych, którzy chcą bezpieczeństwa i jednoznaczności. Ale zrozumienie tego jest według mnie koniecznym krokiem dojrzewania osoby wierzącej. Bez tej świadomości trudno byłoby sobie chociaż poradzić z napięciem dzisiejszych tekstów z książeczki z Biblią na co dzień. Czytamy tam: Pan rzekł: oby ich serce było takie, aby się mnie bali i przestrzegali wszystkich moich przykazań po wszystkie dni, aby im i ich synom dobrze się powodziło na wieki. To słowo z 5 Księgi Mojżeszowej, 5 rozdziału, wersetu 29. A tekst nowotestamentowy zapisany jest w liście do Hebrajczyków, 13 rozdziale, 9 wersecie. Dobrze jest bowiem umacniać serce łaską. Zobaczcie, te teksty wydają się nawiązywać do zupełnie innych doświadczeń Boga. Jeden wers mówi o przestrzeganiu przykazań, czyli wypełnianiu instrukcji, o odpowiednim postępowaniu. Drugi tekst mówi o łasce umacniającej serce. W liście, który faktycznie kładzie duży nacisk na odpowiednie uczynki, ale jednak mówi o łasce, czyli czymś okazywanym mimo niedociągnięć, błędów i win. A jednak te dwa, wydawałoby się dość odległe wersety, mówią o tym samym. I oba są aktualne i obecne w naszym życiu. Więcej, oba są wyrazem pragnienia obecnego w życiu osób różnych religii i tych, którzy nie wierzą w żadnego Boga. By to zauważyć, musimy zrozumieć, że tak jak stajemy przed Bogiem z całym kontekstem naszego życia, z tymi wyobrażeniami, językiem, moralnością, wiedzą, wrażliwością, tym wszystkim, co zostało ukształtowane przez świat, w którym jesteśmy, tak samo autorzy tych tekstów byli ukształtowani przez ich czasy, ich wyobrażenia na temat tego, co jest słuszne, ich pojęcie sprawiedliwości. Bóg objawił się ludziom tak, by mogli Go zrozumieć. Wtedy. A my musimy o tym pamiętać, by umieć zrozumieć te teksty dzisiaj. Dlatego mowa o przestrzeganiu przepisów i łasce jest mową wyrażającą to samo pragnienie, ogólnoludzkie, powszechne pragnienie. Chcemy nadać sens naszemu życiu, znaleźć punkt odniesienia, by zakorzenić poczucie tego, co jest dobre, a co złe, co jest właściwe, a co nie, by znaleźć oparcie dla własnej tożsamości. I w Starym Testamencie tym punktem odniesienia jest przymierze, umowa wiążąca się z określonym postępowaniem. Duchowość Nowego Testamentu wyrosła z wieków ludzi próbujących żyć wedle tych zasad, wedle zakonu i dostrzegających, że nie zawsze jest to możliwe, a czasem zakrawa o absurd. Wystarczy przeczytać Kazanie na górze.
I takim ludziom objawił się Bóg w Chrystusie. Bóg, który wskazuje na to, że łaska jest fundamentem relacji do Boga, że łaska jest tą zasadą porządkującą życie. Łaska umacnia serce, czytamy w tekście z listu do Hebrajczyków, czyli dodaje sił do życia. Oba dzisiejsze wersety wskazują na coś, czego w życiu potrzebujemy, bo chcemy żyć dobrze, moralnie, jakkolwiek takiego postępowania byśmy nie zdefiniowali. Ale odwaga do takiego życia, do poszukiwania tej właściwej ścieżki, w języku religijnym do znalezienia drogi, by wypełniać przykazania, musi wypływać ze świadomości, że nawet jak się potkniemy, nawet jak coś nie wyjdzie, to jesteśmy bezpieczni. To jest właśnie łaska. Reformacyjna nauka o zakonie i Ewangelii mówi, że zakonem w Biblii jest wszystko. I w Starym, i w Nowym Testamencie, co mówi o grzeszności. Czyli stawia wymagania, jakich z powodu naszych ludzkich ograniczeń nie jesteśmy w stanie wypełniać. Ewangelią jest wszystko to, co zwiastuje zbawienie, czyli ratunek. Ratunek w tej sytuacji, w jakiej jesteśmy. Historia objawienia się Boga jest też historią zmieniającej się ludzkiej wrażliwości. Dzisiaj takie sceny jak żądanie złożenia syna w ofierze, zapadnięcie się pod ziemię rodu Koracha czy nakazanie lewitom zabicia każdego, kogo spotkają, muszą budzić grozę i wewnętrzny sprzeciw. Z naszej perspektywy, gdyby te teksty powstały dzisiaj, taki Bóg wydawałby się neurotyczny, małostkowy, podły. Ale z perspektywy pierwszych słuchaczy te teksty mają inne znaczenie, zakorzenione w ich świecie, ich rozumieniu sprawiedliwości i dobra, i bezpieczeństwa. I w tych wyobrażeniach objawił im się Bóg. Za parę dni obchodzimy święto Epifanii, czyli objawienia. Zastanówmy się przez chwilę, jakie oczekiwania mamy, z czym przystępujemy do lektury Biblii, jak opowiadamy tę wspaniałą opowieść, jakie nasze tęsknoty, jakie pragnienia z nią rezonują, jakie z nią współgrają. To jest ważne pytanie, bo Bóg objawia się nam w naszym kontekście, pośród naszego życia. I obyśmy umieli ujrzeć łaskę, którą dobrze wzmacniać swoje serce. Dobrego, zdrowego, błogosławionego nowego roku. Zostańcie z Bogiem.